Hej słodziaki, a dzisiaj idziemy na spotkanie z Jumbo Labubu. Takim ruszającym się i tańczącym, nie takim, takim większym ode mnie.
Takim jamboskiem! Nie?
Przylecieliśmy specjalnie do Pekinu, żeby pójść do Poplandu.
Popland to jest jedyny Disneyland Popland, w którym są właśnie labubusie.
Czy coś takiego.
Taki Disneyland dla labubu.
Czy uda nam się kupić jakiegokolwiek labubu? Zobaczymy. Ona idzie z nami, żeby przynieść nam szczęście.
A on?
On zostaje i pilnuje.
No weź, no ma kalosze nawet. A jak będzie padać?
Jest 31 stopni.
Jak... Nieważne.
Jeśli lubicie labubu, koniecznie stawcie kciuka do góry, a my lecimy w drogę do Poplandu.
Chcesz zobaczyć kelnera?
Kerfuś, który jedzie sobie do pokoju.
Kelner. Kelner do pokoju dowozi jedzonko.
Ale sztos. Ej, jak słodko. A gdybyś miał uszka i sobie przyjeżdżał do naszego pokoju, to ja bym go cały czas zapraszała.
Czeka na windę. Bo nie jesteśmy w takim hotelu i takie są ogromne drzwi. One są większe niż muffinka.
Wszystko jest większe niż ja, nie okłamujmy się.
Ładny hol, co nie?
No, podoba mi się. Wzywamy transporcik i jedziemy, prawda? Czekaj, musi być cute.
Straszne słońce jest, strasznie gorąco, a my już jesteśmy.
Tak, ale będzie jeszcze goręcej, spokojnie. Ale słuchajcie, warto, mam nadzieję, że warto. Słuchajcie, my jakimś cudem kupiliśmy te bilety, ale podobno jest...
Ania, nie, jeszcze nie wiem, czy one działają, więc ty się nie jaraj, no.
Boże, idziemy. Bo jest napisane, że jest dzisiaj maksymalna ilość ludzi i że nie wejdziemy, jeśli nie mamy biletów.
No.
Ale się zestresowałam. Dostaliśmy ostatnią informację od Weroniki, że jak ona była z 3 tygodnie temu, to tutaj ludzi nie było.
10. Ale pan nam wczoraj w taksówce powiedział, że podobno jest koniec roku szkolnego, z tego co ja zrozumiałem, czy jakoś tak?
Powiedział, że koniec szkoły, więc może niekoniecznie roku.
Tak. No więc widzisz, no.
O Boże.
Czekamy w kolejce.
Ale się stresuję.
Mopopo.
Mamy matching. Dostaliśmy naklejki, udało się, słuchajcie.
Tak wygląda wejście, jest strasznie głośno.
Weszliśmy do środka, Boże, nawet nie wiecie, jak ja się trzęsę, ja się naprawdę bałam, a my jutro wylatujemy.
Proszę.
Już biorę, ale
Chodź, chodź, chodź. Idziemy. Tam jest sklep z labubu.
one wyglądają jak lafufu.
Chodź.
Ej, naprawdę, one wyglądają jak lafufu.
Ania, to są przytulanki normalnie.
Ej, faktycznie.
Bo że są rzadkie, że to są tylko tutaj.
Jaka torebka śliczna.
To są dziwne gift boxy z torebkami.
Bierzemy wszystko. Ej, cześć. To są jakby do kart. A, to jest to.
Nie chcesz?
No jasne, że chcę.
Robimy zakupy.
Uszy. Ej, ja chcę być nią, będę miała mecik i torbę bym wzięła. Totalnie. Co jeszcze? Na pewno saszety jakieś.
Full mokoko.
Każdy po jednym.
Każdy po jednym? Gucci masa.
Tu można kupić napoje na Labubu. Tam jest jakaś gra do losowania, ale idziemy po paszporty, gdzie będziemy zbierać pieczątki z Labubu. Ej, czadowe są.
Mamy paszporty, mamy wszystko. Słuchaj, ja się zastanawiam jeszcze tutaj nad zakupami.
Tak. Słuchaj, lecimy dalej, bo może będą jeszcze Labubu.
Poczekaj. Plecak. Tego co rozumiem, do wygrania jest ta poduszka.
No słabo trochę. Kitek spróbuję swoich sił. Skull Panda. Ej, szczerze wolałam tą poduszkę, nagrodę pocieszenia.
Realnie tak byśmy musieli to komuś oddać.
Tu są napoje Labubu, ale my mamy wykupiony jakiś Molly bankiet, więc zobaczymy.
<laughs>
Tam jest Labubu. O!
O! Ty go widzisz? Przecież on jest ogromny!
O, jest ogromny.
Ależ to! Ej, mega!
Są gofry labubu.
Ależ to!
Wszędzie gdzieś labubowe takie rzeczy.
Makaka?
Ta, lecimy.
Makaka. Ale super, nawet nie wiecie, jak się cieszę, bardzo się stresowałam. Co prawda jest pełno ludzi, tak bardzo ściśniętych i to mnie bardzo przytłacza, ale i tak się mega cieszę.
Ale wszędzie są labubu. Zobaczcie, wszędzie labubusie są.
No, ale niektóre są takie śmieszne, na przykład tam była świnia labubu.
Okej. Spinaczkę nie chcesz?
Dziękuję.
Fajne.
Patrzyłam na mapkę i z tego co widzę, to oni całą tamtą część jeszcze rozbudowują. I jest na szaro.
No to fajnie. Pytanie, gdzie jest face painting, Ania?
No, to dopiero ma 1,5 roku chyba. Dziękuję.
No weź.
Nie dam jej pomalować.
No ciebie.
Nie.
Matko, co to jest?
Ale ładnie. Tu właśnie będzie chyba ten bankiet. Ciekawe, o której jest parada.
Nawet toalety ładnie wyglądają.
Piję kokosa.
Tam masz jeszcze jednego, plażowicza. Plażowicz labubu. Witam serdecznie. Czy ktoś tu chce wskoczyć na plażę?
Z tego, co mi się wydaje, właśnie tu jest ten bankiet.
O, ja cię.
Molly bankiet? Coś mamy na bilecie, no.
Tak, no i mamy tam wejście.
Ale to jest chyba od 11. Ja jeszcze śniadanka nie jadłam, więc totalnie bym chciała.
No to zaraz.
I tam są chyba też rzeczy dla Bubu.
To jest ogromne.
O, koko. Tam też jest sklepik chyba.
Moim zdaniem trzeba mieć wszystkie pieczątki, żeby tu wejść. No co, to było dobre, nie mów, że nie.
Dobra, no.
Zamek wypuszcza bąbelki. Co jest, Ania?
Ej, one są białe.
Tak, no wypuszcza bańki.
Czy my?
Parada? O ja cię. No nie, no fajnie to wygląda. Tu jest sklep, tu jest.
Ej, tu mogą być labubu, błagam.
Idziemy?
No jasne. Te już mamy, tego nie mamy, tego nie kupiliśmy.
Czego? <laughs> Chodź tu. <laughs>
Ale moja ma uszy.
Nie chcesz takiego plecaka? Ja bym kupił plecak labubu.
Ale ja bym ci kupiła brązowy.
No jest właśnie, chciałem go kupić. O ten
Ten chcesz?
chce. Ten chce plecaczek, ten jest sztosem.
Sobie wolibyście plecak czy torbę?
Spin.
Pierścionki! Ej, ja chcę pierścionek! Albo taki.
Jakaś torba by się przydała.
Taki będzie ładniejszy.
Nie załadujemy się.
Trudno, kupimy jeszcze jedną. To też. Koko poznałam Mokoko. To są twoje siostry ogólnie.
Spinki Mokoko.
Ja uważam, że trzeba wziąć fioletowego, jest śliczny. Tylko ten twarz ma jakąś taką. Może bierzemy. O! No patrz, no on mówi, weź mnie, weź mnie, Pipi mnie polubi. A ja tęsknię za Pipi, więc wiesz.
Nie mam zielonego pojęcia, jak my się z tym zabierzemy.
Walizka. To już jest do kupienia walizki.
No ale w końcu rzeczy z Mokoko są dostępne tylko i wyłącznie w Poplandzie. Taka ekskluzyw wersja, więc trzeba było kupić jak najwięcej. Dalej sobie poszliśmy na coś, czego nie wiedzieliśmy, co to jest, ale okazało się opowiedzeniem
Historyjki dotyczącej z bohaterów z Pop Martów. Z tego co widzę, Labubu jest problemem Molly. Co? Maka Paka układa tam
Labu, labu.
Jaki słodziak.
Ale ich jest dużo.
Ogólnie Molly szuka swojego kotka i Labubu jej pomaga. Wreszcie coś ze Skull Pandą.
Labubu.
Mamy pieczątkę, sztosik.
Piękne jedzonka. Przekąski labubu.
Ściana Labubu.
Labubusiów.
Myślę.
Cała ściana labubu. Dosłownie wszędzie macie labubu, labubu. Dość tych toreb. Za dużo toreb.
Wydaje mi się, że już teraz to jedziemy na ten bankiet.
Siemano!
Eloszka! Eloszka, kokoszka, dla Miss Agi mamy prezent.
Nie dam jej nic z tego.
No jest tam jedna rzecz dla niej.
Słuchajcie.
Zaaranżujemy tu. Thank you. W ogóle wiedzieliście, że w Pekinie i w Szanghaju nie wolno pić wody z kranu, bo zawiera jakieś metale ciężkie chyba?
Dobra, ale słuchajcie, tak to wygląda. Zobaczcie, tam będzie się coś jeszcze budować, więc no niestety nie zobaczymy tego, może za kilka lat.
No mówię, to jeszcze na jakieś 1,5 roku, więc oni dopiero będą nad tym pracować. Mamy tutaj już menu, zaraz zobaczymy, co tutaj będzie pysznego. Ja zamawiam tylko i wyłącznie rzeczy z Labubu. Tam są jeszcze wafle, dlatego nie możemy się tutaj najeść.
Menu, słuchajcie.
Milkshake'i makaronikowy.
Na razie czekaj, <laughs> mięsko.
Potrzebuję czegoś z Labubu. W napojach go nie ma.
Dobra. Ulubione danie labubu to jest stek. Będziemy jeść steka.
Co?
Wika, no co ja ci poradzę?
No nie.
Mokoko może je coś innego.
Super. Z Mokoko znaleźliśmy to i jeszcze są naleśniki.
Bąbelki właśnie znowu lecą.
Dwie rzeczy, które totalnie zdziwiły mnie w Chinach. W sumie trzy. Picie wody z kranu jest zakazane. Kompletnie nie znają angielskiego, nawet nie wiedzą, co to znaczy one. I trzy. Toalety to są takie dziury w podłodze. Na 10 toalet na przykład jedna albo dwie są te takie nasze, wysokie. Ale do naszych nigdy nie ma kolejki.
Naleśniczek. Mokoko!
Niestety ja mam uczulenie na truskawki, więc ja oddam Kitkowi. Ale jestem mega ciekawa tej tarty. To jest czekolada. Ja myślałam, że to jest karton. W Korei często były kartony. Jem trawę. Nie no, ja muszę Molly ugryźć. Przepraszam, Molly. Występ. Ciekawe, czy będzie Labubu. Labubu tam jest. O mój Boże.
Pobiegłam od razu na dół, oczywiście nie mogłam tego przegapić. Labubu we własnej osobie.
No, powiem wam, że się zaczęło oblężenie.
Jest strasznie dużo osób. Jak zeszłam na tą paradę, dosłownie migiem, to jest tak dużo ludzi, przygotuj się.
Dawaj, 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 bo tu się dziwnie robi. Przed chwilą robiliśmy tu zakupy.
Masakra, ile ludzi.
A i skoczyliśmy do takiego mini muzeum wszystkich figurek z Pop Martu.
Było ich mega dużo. No słuchajcie, co nam zostało do odhaczenia? No chciałabym spotkać Labubu, chociaż wiem, że jest porażka, bo widzicie, ile to jest ludzi. Podobno 3 tygodnie temu tu były pustki jeszcze w weekendy, a teraz to się tak wybiło, że jest niebotyczna ilość ludzi. I co mamy do odhaczenia? Gofry i picie Labubu oraz pieczątki. To jest kicia Molly, która nie wiem, czy ona zaginęła, czy jej nie ma w tym filmie, tak wywnioskowałam, ale ja tak tęsknię za Pipi, ale został nam tylko jeden dzień. Odbijamy piecząteczki. Teraz jeszcze ta. I szukam jakąś pieczątkę z Labubu, co ty na to?
No.
On dosłownie tak tańczył, że wiesz, machał, później pupcia,
A ja tego dokładnie nie nagrałam.
Widzicie? W kształcie jego dziury.
Słuchaj, to jest pipi z czapeczką labubu.
Sztos.
Jak się nauczysz szyć widzowie, to to ogarniemy. No dobra.
Spodziewałeś się tylu ludzi?
Nie, nie spodziewałam się, zwłaszcza po tym, co Weronika mówiła.
No ale cóż, słuchajcie, teraz wchodzimy do forestu właśnie, w którym byliśmy. Labubu, czyli to jest las labubu i znajdziemy pieczątki z labubu.
Idziemy tu i tu można wygrać. Tego siarkę labubu. I tak próbuję. No i musi rzucić, żeby zdobyć tego labubu. Liczę na ciebie. O, thank you. Dostaliśmy pina.
Się nauczę, jak on się nazywa.
O, labubu jest for 3.
Free! <laughs> Thank you.
Bye. No niestety, ale mamy przypinkę i Skull Pandę. Ja lubię Skull Pandę.
Chcesz Skull Pandę?
Ja lubię ją.
Ona jest cieniutka, fajnie jest zapakowana, więc można ją spokojnie do domu wziąć.
No. Worek próżniowy, no. Kitek próbuje kolejną grę i musi tutaj trafić do tych plam.
Ale masz przypinkę.
Thank you. Patrz, Kitek, tutaj mamy monetę Mokoko i Labubu. Ej, ja chcę te dwie. A tu jest też, o Boże, wszędzie są. Sztos, po ile one są? Po 59.
Tak.
Droga.
Dum, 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 dum. Pokaż, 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 pokaż.
Czekamy w kolejce na labubu.
Udało nam się zająć przedostatnie miejsce w kolejce do postaci, ale nie wiadomo jaka będzie. Liczę na Mokoko albo Labubu.
Przyjdzie labubu czy nie?
Będzie.
Będzie labubu.
Mnie tylko zastanawia, jak na tej paradzie on tańczył, to jak on nie płynie w tym kostiumie.
No ten wentylatorek pewnie.
Jest 30 ponad stopni.
Labubu, Mokoko, Mokoko!
What? Nie wierzę, co? O kurczę! To jest Mokoko!
Mokoko, no mówię Mokoko.
O mój Boże, ale super! Odkładamy rzeczy i się szykujemy, bo to zaraz.
Gotowa?
O Boże, stresuję się. Ej, serio. Mokoko, zobaczy Mokoko.
Nie.
哇塞，这个超级可爱的，惊讶住了，是你。3、2。
Hello!
我们下一位小姐姐来了。
Bye, bye! Pa, płynę. Mój telefon, pani mówiła, że było tak gorący, ale się udało, słuchajcie.
Chciała ci ukraść.
Ej, nie wierzę, cała się trzęsę. Ej, naprawdę, ona ją w ogóle tak przytuliła i pocałowała i to było takie słodkie.
Gdzie jest tam wcześniej, tu są wafle. Idziemy najpierw po picie?
No dobra, po picie chodźmy, dobra, chodźmy.
Po picie.
Zaraz wrócimy po gofry. Ej, teraz widzę, ale tu jest ogromny.
Wzięliśmy napój z Labubu.
Co to jest? To jest bubble tea. Taka jakby, dobra.
No, nie wiem, nie wiem. Kolejna kolejeczka do gier, gdzie do wygrania są labubu.
I pocieszenie to też Labubu. Należało tam jak najwięcej krążków wrzucić do jednej szufladki.
Bucha! Kto jest najlepszy, kto jest najlepszy?
Ty, ale ja też się cieszę, bo mam bryloczek.
Dobra, idziemy na te goferki. Super.
Jakie ładne, super. Bardzo często, w sumie chyba za każdym razem, dostajecie tutaj nie chusteczkę, tylko rękawiczki do zjedzenia.
Fajnie. No nie no, jak ktoś jest tłusty, to spoko.
No tak.
Mój Labubu, znaczy moja Mokoko, czai się na te goferki. Ładnie wyglądają. Tu mamy jeszcze muffinkę z jakimś kremem.
<laughs>
Ale słodziak.
Dobra, ugryź mu ucho.
Oha.
Dawaj.
O kurczę, jest spoko, myślałam, że taki suchy. Dobre. O matko, Kitek!
I jak on teraz usłyszy wołanie?
To co, Muffinka, zbieramy się?
Niechętnie, ale tak.
O, teraz trzeba się jakoś spakować.
Trzeba dokupić walizkę na 100%.